Dzień dobry, witam po bardzo, bardzo długiej przerwie, bo długie tygodnie nie było mnie, nie odzywałam się zupełnie. A biorąc pod uwagę, że mój ostatni film no trochę mówił o moim takim spadku nastroju, o wewnętrznym przeżywaniu czegoś i takiej potrzebie cierpliwości do samej siebie w procesie, to można by odnieść wrażenie, że cokolwiek u mnie niedobrze, <laughs> ale nie, wszystko jest dobrze. Proces ku wolności, ku odzyskaniu swojego życia jakby dalej trwa. Na tej drodze są momenty trudniejsze i momenty absolutnie cudowne. Więc ja jestem, <laughs> żyję. Tak jak widać, jestem u siebie na wsi, siedzę na mojej ulubionej antresoli. Ostatnio mniej tu bywam, ale to też dlatego, że wyjeżdżałam w inne miejsca, w inne rejony Beskidów, trochę chodzić po górach, trochę bywać w innych miejscach i no i stąd nie odzywałam się. Oczywiście na wyjazdach można też coś nagrać, ale jednak koncentrowałam się na byciu, na doświadczaniu, na rozmowach z ciekawymi ludźmi, niż po prostu na nagrywaniu. No i stąd taki długi brak. A oprócz tego udało mi się trochę morsować, nie za dużo, mniej niż bym chciała, ale to też właśnie z racji bywania w innych miejscach. No i takie, tak ten czas mi upłynął, więc to jest taki mały skrót, <laughs> że u mnie jest dobrze, że, że żyję. Może mi się uda w ten film oprócz mojej paszczy gdzieś tam wpleść kilka zdjęć, zaraz to się okaże, co to robiłam przez ten czas. Niestety, kiedy przyjechałam teraz na wsi, na wieś, bardzo taka przykra niespodzianka mnie spotkała, ponieważ tutaj kilkadziesiąt metrów od, od domu zaczynała się taka droga do lasu, gdzie był przepiękny szpaler drzew i krzewów po obu stronach, który wyglądał jak dla mnie bajecznie i zimą, ale przede wszystkim w okresie wiosenno-letnim, kiedy na tych drzewach były liście, to się szło takim cudownym zielonym tunelem przez takich długich wiele dziesiąt metrów, zanim się doszło do lasu. I absolutnie uwielbiałam ten skrawek. No i się okazało, że ponieważ tam pod lasem jest kilka działek budowlanych, więc już szykują drogę dojazdową. Więc niestety te drzewa zostały wycięte. Zobaczyłam to z bólem serca absolutnym. Ta droga została wyrównana, jest szykowana pod wylanie drogi betonowej. Nie ucieszyło mnie to, więc niestety tutaj to miejsce, które uwielbiam, no coraz bardziej będzie się zagęszczać. No i w związku z tym przestanie być takie ciche i spokojne i odludne, bo pojawią się nowi, nowi mieszkańcy, pojawią się hałasy, no pewnie jakieś prace budowlane. Ciężko powiedzieć, w jakim czasie to nastąpi, no ale jednak szykowanie tej drogi betonowej jest już takim znakiem, że coś się kończy, coś innego się zaczyna.
Jakiś problem techniczny przerwał moje nagranie, zatem <laughs> jestem zmuszona dograć ten kawałeczek. Więc mówiłam o tym, że cóż, no nie pozostaje mi nic innego, jak zaakceptować ten fakt tego, że, że to miejsce się mm, zmieni. No i tym na razie żegnam się z Wami. Będę kontynuować opowieści, co to u mnie się wydarza i dzielić się tym, co przeżywam, jak przeżywam i jak sobie z różnymi kwestiami radzę. Będę kontynuować nagrania, które zapowiedziałam już ponad miesiąc temu na temat tego, jak, jak dbać o swoją energię, jak w ogóle dbać o, o ten swój stan wewnętrzny, bo zaniechałam tego na skutek różnych okoliczności, ale zaraz wrócę do tego tematu, zatem zapraszam do zaglądania tutaj i pozdrawiam serdecznie tą swoją garstkę subskrybentów oraz wszystkich innych, którzy tutaj przez przypadek czy nie przez przypadek zawitają. Trzymajcie się dobrze.